Witam Państwa serdecznie. W celu stworzenia lustra w płytkach, w pierwszej kolejności po naniesieniu ich na ścianę musimy je zedytować. W tym celu korzystamy z zakładki Edycja i wskaż obszar. Zaznaczamy obszar, który nas interesuje, a następnie klikamy na prostokąt. Możemy teraz rozciągnąć prostokąt, w którym będzie się znajdować nasze lustro, natomiast nie musi to być prostokąt, którego wymiar będzie wielokrotnością wymiarów naszych płytek. Możemy również skorzystać z punktów charakterystycznych, dlatego też mam zaznaczone na przykład takie. Więc rozciągam prostokąt na obszarze, który zaplanowałam. Następnie prawym przyciskiem myszy wybieram wydziel obszar ścieżką. Escape, wychodzę z funkcji. Zaznaczam wydzielony obszar. W typie wypełnienia zmieniam na kolor. Kolor zostawiam bez zmian. Zmieniam jedynie jasność na mniej więcej 80 parę procent. Odbicia zwiększam do maksimum 100%, natomiast chropowatość zmniejszam do zera. Escape, wychodzę z funkcji. Jeżeli zaznaczymy takie lustro, zobaczymy, że również możemy zmienić rodzaj odbić. W tym momencie jest zaznaczone planarne, natomiast możemy zmienić na ogólne. Zostawimy odbicia planarne z tego względu, że gdybyśmy chcieli sprawdzić, jak wygląda oświetlenie naszego projektu za pomocą klawisza F1, widzimy, że lustro, które wstawiliśmy, ma prawidłowe odbicie. Gdybyśmy rodzaj odbić zmienili na ogólne, odbicie w naszym lustrze byłoby rozmazane. W celu stworzenia lustra z ramką cofniemy nasze ostatnie zmiany, zostawimy natomiast zaznaczony obszar. Następnie przechodząc do zakładki płytki, możemy skorzystać z dekoracji. Jeżeli faktycznie widzimy, że w danej kolekcji, którą używamy, mamy dostępne dekoracje, możemy użyć je w projekcie za pomocą rozmieszczenia płytek w ramce. W przypadku braku dekoracji możemy skorzystać z płytek podłogowych albo ściennych, następnie wybrać rozmieszczenie płytek w ramce, szerokość ramki zmienić do odpowiedniej dla siebie, a następnie korzystając z jakiejkolwiek płytki, np. kontrastowej, przenieść ją do naszego wydzielonego obszaru. Oteksturowanie naszej ramki jak najbardziej możemy zmienić, na przykład skorzystać z narzędzia do pobierania materiałów, pobrać materiał z naszego blatu, a następnie za pomocą narzędzia nanoszenia materiału na obiekt nałożyć na nasze ramki.
Escape, wychodzimy z funkcji. Jak widać, na ramce z lewej oraz prawej strony tekstura nałożyła się w inną stronę, więc zaznaczamy i zmieniamy kąt obrotu o 90 stopni. Escape, wychodzimy z funkcji. Tak jak poprzednio zaznaczamy obszar w środku, przechodzimy na kolor, jasność zmniejszamy, odbicie zwiększamy do 100%, chropowatość zmniejszamy do zera. Escape, wychodzimy z funkcji. Możemy zmienić widok na nasze pomieszczenie. Następnie włączymy jeszcze oświetlenie F1. Zobaczymy, jak prezentuje się nasze lustro. Ostatnią zmianą, którą wprowadzimy, zmienimy nasze fugi na kolor ciemniejszy niż aktualnie był zaznaczony. Przejdziemy do zakładki światła, zaznaczymy nasze halogeny i wyłączymy je, gdyż będziemy planować scenę dzienną. Przejdziemy więc do zakładki Render, poprawimy nasz widok i włączymy przycisk Start. Powiększymy okno podglądu naszej wizualizacji. Możemy jeszcze delikatnie zmienić tonacje barwne. I po skończeniu obliczeń naszego rendera widzimy, jak prezentuje się stworzone przez nas lustro. Dziękuję Państwu za uwagę.